Zależy Ci na tym, aby pierwszokomunijne dziecko pogłębiało swoją relację z Panem Bogiem? Podaruj mu pakiet Komunia Święta, zawierający między innymi kieszonkowy dyptyk z modlitwami, tradycyjną kartkę z życzeniami i kopertą, a także książeczkę o sakramencie Eucharystii wraz z modlitwami. Więcej na stronie tradycyjne sakramenty kropka p l, gdzie zamówisz również pakiety Chrzest Święty oraz Małżeństwo.
Mamy w Kościele katolickim w Polsce poważny problem z politykami. Tymi politykami, którzy popierają w jakimś sposób mordowanie dzieci nienarodzonych. Albo Donald Tusk i cała jego ferajna, którzy chcą bardzo szerokiej legalizacji aborcji, albo Lewica, o nich to już nawet nie mówię. No albo wreszcie Trzecia Droga. Oni chcą powrotu do kompromisu aborcyjnego, jakiegoś referendum, generalnie, żeby więcej krwi dzieci nienarodzonych w Polsce legalnie było przelewanej. Coś trzeba byłoby z nimi kościelnie zrobić, bo dla każdego jest oczywiste, że tego rodzaju poglądy są po prostu z gruntu nie katolickie. I nie chodzi tutaj nawet o nauczanie jakichś tam dawnych, zamierzchłych papieży, o których dzisiaj już nikt nie chciałby pamiętać, ale o nauczanie Jana Pawła drugiego, Benedykta szesnastego, papieża Franciszka, jego ostatnia deklaracja Dignitas Infinita o tym przypomina. No i wreszcie samo prawo kościelne mówi, nie wolno popierać legalnego mordowania dzieci nienarodzonych. To są rzeczy zupełnie oczywiste. Problem tylko w tym, co zrobić konkretnie, bo najchętniej wszystkich byśmy ich po prostu ekskomunikowali i powiedzieli: Donald Tusk, Szymon Hołownia et consortes nie są członkami Kościoła katolickiego. Takie postulaty często padają w przestrzeni publicznej, różni publicyści je formułują. Jest to doskonale zrozumiałe, bo każdy z nas, zdrowo myślących katolików, tych katolików, którzy chcą być zdrowo myślącymi, chcą, starają się tacy być, no to jest po prostu coś oczywistego. Ekskomunikować tych, którzy mówią o mordowaniu dzieci nienarodzonych. No, problem tylko w tym, że Kościół katolicki jest rzeczywistością prawną. Nie można sobie po prostu tak kogoś wyłączyć ze wspólnoty na podstawie naszego własnego widzimisię, no bo nam się tak podoba, nam się tak wydaje słuszne. Musi być do tego jakaś konkretna podstawa, jakaś praktyka, która za tym przemawia. I gdy się przyjrzymy właśnie już szczegółowo temu tematowi, okazuje się, że z ekskomuniką to nie jest wcale tak łatwo. Ale nie oznacza to, że nic nie można zrobić, bo można zrobić bardzo wiele. Mówił o tym, głównie mówił, arcybiskup Stanisław Gądecki, nie mówi nowy szef Episkopatu Polski Tadeusz Wojda. Dobrze, żeby to się zmieniło. Dzisiaj właśnie Państwu opowiem o różnych szczegółach w tym zakresie. Zacznijmy od samej ekskomuniki. To jest praktyka zupełnie starożytna, która W pewnym sensie poprzedza jeszcze Kościół katolicki, no bo i Żydzi stosowali coś w rodzaju aposynagogi, czyli oddalenia kogoś od synagogi, objęcia go zakazem wchodzenia do świątyni. I starożytni Grecy na przykład stosowali praktykę ostracyzmu, tak żeby z Aten choćby Ateńczycy mogli kogoś wypędzić na jakiś okres. Wyłączanie ze wspólnoty jest rzeczą normalną, no i w Kościele katolickim ekskomunika istniała w zasadzie zawsze. Sam Pan Jezus Chrystus przecież poucza nas, co trzeba robić, jeżeli ktoś zgrzeszy, najpierw w cztery oczy, potem ze świadkami, potem donieść Kościołowi, wreszcie niech taki grzesznik będzie dla nas jak poganin albo jak celnik. Święty Paweł też pisze w liście do Koryntian o sytuacji z Koryntu, gdzie jakiś człowiek współżyje z żoną swojego ojca. Zbrodnia, jak mówi święty Paweł, jest to grzech, którego nawet poganie nie popełniają i zachęca, czy nawet nakazuje, wzywa, żeby chrześcijanie z Koryntu ekskomunikowali taką osobę. Nie używa tego terminu, ale, ale żeby wyłączyli ją ze swojej wspólnoty. Więc Kościół zawsze tego stosował. To na przestrzeni dziejów przybierało różnego rodzaju formy prawne, niekiedy ekskomuniki nadużywano. To jest rzecz też oczywista, ale nadużycie nie znosi użycia. W naszych czasach, jak wiemy aż nazbyt dobrze, rzadko się kogoś ekskomunikuje, co nie oznacza, że tego nie ma. No, choćby arcybiskup Marcel Lefebvre został przecież ekskomunikowany za nielegalne święcenia biskupie. Zdarzają się ekskomuniki kobiet, które symulują sprawowanie mszy świętej. Ekskomunikowano jakiś czas temu w Polsce księdza Michała Misiaka. No, sam zaciągnął ekskomunikę, bo przyjął chrzest od jakiegoś tam protestanckiego szafarza gdzieś w Ziemi Świętej, później zostało to zniesione. Generalnie to się jeszcze zdarza, ale czy słyszeli Państwo, żeby gdzieś w naszej przestrzeni polskiej, europejskiej, amerykańskiej zdarzyła się ekskomunika za legalne popieranie, za popieranie legalnej aborcji? No nie. Tego nie ma i szkoda, chciałoby się powiedzieć. Ale właśnie, gdy szukamy jakiejś takiej podstawy prawnej do tego, to natrafiamy na zasadniczą trudność. No bo sięgamy do kodeksu prawa kanonicznego i tam jest mowa o aborcji. Otóż kanon tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt osiem mówi tak. Kto powoduje przerwanie ciąży po zaistnieniu skutku, podlega ekskomunice wiążącej mocą samego prawa. Ekskomunika latae sententiae. Automatyczna ekskomunika. Ale zaraz, zaraz, kto powoduje przerwanie ciąży i to jeszcze po zaistnieniu skutku? To oznacza, że chodzi generalnie o osoby, które są bezpośrednio zaangażowane w aborcję, no i jeżeli jeszcze do tej aborcji rzeczywiście dojdzie. Czyli na przykład jeżeli jakiś lekarz umówiłby się z jakąś kobietą, że on aborcję przeprowadzi, ale ostatecznie ona by się na miejscu nie pojawiła, więc nie doszłoby do skutku, no to ani ona, ani on nie zostają ekskomunikowani. Nie ma tej ekskomuniki latae sententiae. Jeżeli jest inaczej i ta aborcja zostaje przeprowadzona, oni rzeczywiście podlegają ekskomunice. Można to interpretować nieco bardziej rozszerzająco, to znaczy nie tylko obejmując lekarza i kobietę, jeżeli ona robi to dobrowolnie, ale także na przykład jej męża, partnera i tak dalej, który ją do tego zachęcał, przywiózł na miejsce aborcji i tak dalej. Można pewnie też pod to podciągnąć na zasadzie rozszerzającej osobę, która handluje środkami wczesnoporonnymi i sprzedaje takie środki jakiejś kobiecie, wiedząc, że ona zaraz ich użyje, żeby wykonać aborcję. No, ostatnio mieliśmy do czynienia z takimi paniami, które promowały to aktywnie nawet w Sejmie. No, one same promując nie powodowały jeszcze skutku, ale jeżeli by komuś takie środki potem wydały, no to już taka ekskomunika byłaby zaciągana. Ale trudno z tego wydobyć podstawę do ekskomuniki dotyczącej polityków, no bo chodzi o spowodowanie tej aborcji, a nie ogólne umożliwienie prawne, no i jeszcze ten skutek musi zaistnieć. Dlatego kodeks prawa kanonicznego, ten jaki dzisiaj mamy z roku osiemdziesiątego trzeciego, nie daje tutaj takiej podstawy. Podobnie jest, jeżeli spojrzymy w prawo kanoniczne z tysiąc dziewięćset siedemnastego roku, tam też mowa jest o bezpośrednim powodowaniu aborcji. Więc szukamy ewentualnie w jakichś innych jeszcze źródłach, na przykład w katechizmie, tam też na ten temat jednak nie znajdziemy takich bezpośrednich właśnie źródeł do ekskomuniki za, dla polityków popierających aborcję. Evangelium Vitae. Spójrzmy w encyklikę świętego Jana Pawła drugiego. On, papież, odwołuje się do kodeksu prawa kanonicznego, mówi o ekskomunice, ale właśnie tak, jak jest to w kodeksie prawa kanonicznego. Tutaj także nie ma nic na temat polityki, przynajmniej w związku z ekskomuniką. I to ma, drodzy Państwo, całkiem dobre powody. Bo gdyby miało być tak, że ta ekskomunika byłaby automatyczna za głosowanie za aborcją, no to mogłoby dojść do pewnych absurdów. Możemy sobie wyobrazić, to nie jest przypadek Polski, ale możemy sobie wyobrazić taką sytuację, gdzie jacyś parlamentarzyści, członkowie rządu i tak dalej popierają jakąś ustawę aborcyjną, ale tylko dlatego, żeby było lepiej niż było dotąd. Na przykład powiedzmy, że jest tak w danym kraju, iż można zabijać dzieci do dwunastego tygodnia ciąży, a oni uchwalają prawo, że można owszem zabijać, ale już tylko do dziesiątego. No bo niczego innego nie da się zrobić w danych warunkach, więc w tym momencie oni działają na rzecz ochrony dzieci. Więc formalnie oczywiście tak bardzo bezpośrednio głosują za ustawą aborcyjną, no ale tylko po to, żeby nie funkcjonowała ta poprzednia, która była jeszcze gorsza, prawda? W Stanach Zjednoczonych coś takiego jest dosyć częste, tam w różnych konkretnych stanach właśnie politycy owszem głosują za aborcją, ale czynią to po to, żeby znieść jakieś wcześniejsze, o wiele bardziej ludobójcze, mordercze ustawy. Coś takiego ma tam miejsce. Dlatego nie można tak automatycznie tego traktować. Dalej moglibyśmy sobie nawet powiedzieć, to już są takie moje teoretyczne rozważania, ale spójrzmy na projekt Trzeciej Drogi. Otóż ktoś mógłby argumentować, że Trzecia Droga proponuje powrót do kompromisu, kompromisu aborcyjnego po to, żeby nie było innej ustawy. No bo na przykład mógłby tak ktoś argumentować, że Szymon Hołownia i Władysław Kosiniak-Kamysz są zagorzałymi przeciwnikami aborcji. Absolutnie nie chcą, żeby w Polsce była popełniana aborcja, ale wiedzą, że Koalicja Obywatelska i Lewica już tuż, tuż, tuż są, żeby zalegalizować aborcję do dwunastego tygodnia. Więc wpadają na pomysł, no to zróbmy tak, żeby zrobić znowu kompromis aborcyjny, bo jeżeli tego nie zrobimy, to tamci zrobią coś takiego. Tak nie jest oczywiście w naszym wypadku. Wiemy, że tak nie jest. Jest Andrzej Duda, wiele innych jeszcze jakoś działających bezpieczników, ale można sobie wyobrazić, że któryś z tych polityków miałby gdzieś takie rozważania za sobą. To też byłoby niewłaściwe, nie można oczywiście czynić zła, żeby osiągnąć jakiś lepszy skutek, jakiś tutaj dobry skutek, ale to nie są takie do końca proste sprawy, żeby można je było automatyzmem obejmować. Co innego w sytuacji, gdzie lekarz po prostu zabija dziecko, albo jakaś, abor- jakaś feministka przychodzi i mówi, a trzeba zabić to dziecko, bo ja go po prostu nie chcę mieć. Dlatego tutaj nie mamy takich prostych przepisów prawnych, które mogłyby zaskutkować ogłaszaniem, że ktoś zaciągnął ekskomunikę latae sententiae. Nie jest to niestety taka rzecz prosta. I jesteśmy wobec tych polityków troszeczkę w takiej sytuacji, wydawałoby się, bezradnej, ale nie do końca. I teraz dwie możliwości. Otóż, drodzy Państwo, ekskomunika jest w Kościele katolickim za wiele różnych przewin, nie tylko za popełnienie aborcji. I podstawową rzeczą jest herezja, a więc zaprzeczenie oficjalnej, ustalonej nauce Kościoła katolickiego i zaprzeczenie jasne, uporczywe, manifestacyjne i tak dalej. Mamy teraz do czynienia z ludźmi, to nie jest przypadek Trzeciej Drogi ani PiSu, ale jest to przypadek ewidentnie Lewicy i części przynajmniej Koalicji Obywatelskiej. Mamy do czynienia z ludźmi, którzy mówią, aborcja to prawo człowieka. Każda kobieta ma prawo zabić dziecko nienarodzone, bo to jeszcze nie jest dziecko, albo nawet jak jest, to nieważne, bo to jest prawo człowieka i już. I w tym momencie mamy do czynienia z zaprzeczaniem ustalonej nauce Kościoła katolickiego. Ponieważ nawet w ostatnim dokumencie Franciszka, Dignitas Infinita, twierdzi się bardzo jednoznacznie, że nie ma czegoś takiego jak prawo do aborcji, aborcja zawsze jest złem i tak dalej. Podobnie jest w innych dokumentach Kościoła ostatnich dziesięcioleci i tak naprawdę odwieczna jest nauka Kościoła, że aborcja jest złem. Więc jeżeli teraz ktoś twierdzi, że aborcja nie jest złem, tylko jest dobrem, mamy do czynienia z zaprzeczaniem ustalonej nauce Kościoła katolickiego, więc tutaj być może, ja to tylko rzucam jako pewną myśl, ale być może można byłoby zastanawiać się nad ekskomuniką związaną z herezją. Nie jest to oczywiście herezja doktrynalna, tak sensu stricto, ale jesteśmy jednak w tym obszarze, gdzie można to rozważać i tutaj jest pole do popisu dla teologów, którzy powinni przygotować jakieś właśnie ekspertyzy, zająć się tym tematem, bo ci, którzy mówią, że aborcja jest prawem człowieka i każdy ma prawo, ma prawo rzekomo mordować dzieci nienarodzone, no w mojej ocenie zdecydowanie przeczą nauce Kościoła katolickiego, jest to chyba ocena oczywista. Ale oczywiście znowu tutaj wejdą różne zastrzeżenia, czy ktoś to na pewno powiedział, czy nie powiedział, czy jest uporczywie tkwi w takim błędzie, czy nie uporczywie, czy on w ogóle o tym wie, więc tutaj troszeczkę trudno mówić pewnie o takim automatyzmie. No stąd nikt tutaj ekskomunik nie ogłasza, żaden biskup właśnie w związku z taką herezją aborcyjną, jeżeli moglibyśmy tak roboczo to nazwać. Nie ma wszczynanych procesów kanonicznych, no bo to nie są takie sprawy oczywiste na gruncie prawa kanonicznego. Dlatego trzeba szukać jeszcze innej możliwości. I tutaj nam przychodzi z pomocą sytuacja w Stanach Zjednoczonych, bo jak Państwo pamiętają, tamten spór O kwestię polityków i aborcji jest już bardzo długi. On rozgorzał bardzo ostro w roku dwa tysiące czwartym, kiedy John Kerry proponował <clears throat> czy deklarował swoje przyleganie do ideologii aborcyjnej. Teraz to samo robi prezydent Joseph Biden, ale oni nie zostali ekskomunikowani. Żaden biskup nie powiedział, że oni zostają wyłączeni z Kościoła katolickiego albo że sami się wyłączyli. Ale są inne rzeczy. Otóż niektórzy biskupi, tak było zarówno w przypadku Johna Kerry'ego, to robił kardynał Raymond Leo Burke, tak samo robią dzisiaj niektórzy biskupi wobec Josepha Bidena. Oni mówią, ci ludzie nie mogą przystępować do Komunii Świętej. Jest to inny rodzaj kary, nie jest to ekskomunika, ale jest to zakaz przystępowania do Komunii Świętej. I tutaj mamy już bardzo dobrą podstawę właśnie w kodeksie prawa kanonicznego, ponieważ Kodeks prawa kanonicznego dziewięćset piętnaście mówi: do Komunii Świętej nie dopuszcza się ekskomunikowanych i podlegających interdyktowi po wymierzeniu lub deklarowaniu kary, jak również innych osób trwających z uporem w jawnym grzechu ciężkim. Nie ma cienia wątpliwości, że poparcie legalnej aborcji w sytuacji, w której jest to zupełnie niczym, czy to nigdy nie jest uzasadnione, ale w takiej sytuacji jak na przykład Joseph Biden, który sprawuje władzę w kraju, gdzie aborcja i tak jest masowo dostępna, on jeszcze bardziej chce ją udostępnić, no to jest absolutnie zaprzeczanie nauce Kościoła katolickiego, coś strasznego. I ja nie jestem oczywiście osobą, która może o tym wyrokować, ale wydaje się, jest to stan grzechu ciężkiego. Podobnie w sytuacji polskich polityków, którzy bez w ogóle żadnego powodu, tylko dla ideologii, dla ideologii cywilizacji śmierci chcą legalizować w Polsce aborcję. Dlatego można byłoby zastosować właśnie ten przepis dziewięćset piętnaście i takim osobom nie udzielać Komunii Świętej. To nie chodzi o to, żeby jakiś ksiądz sobie o tym decydował w tej czy innej parafii, bo mielibyśmy do czynienia z jakimś absolutnym chaosem. Tutaj dostaje komunię, gdzie indziej nie dostaje, ale żeby zrobił to co najmniej biskup na terenie swojej diecezji, a najlepiej wszyscy biskupi. Niekoniecznie jako Konferencja Episkopatu Polski, bo nie wiem, czy jest sens rozdymać jeszcze kompetencje episkopatu. Każdy biskup tutaj powinien być odpowiedzialny za to, co robi, ale powinni się wszyscy, że tak powiem, umówić, taki właśnie dokument ogłosić. No niech już będzie jako episkopat, ale z takim wyraźnym zaznaczeniem, że każdy z nich bierze jednak za to osobistą, indywidualną odpowiedzialność. I trochę w tym kierunku myśmy w Polsce szli w ostatnim czasie, bo na przykład arcybiskup Stanisław Gądecki jako przewodniczący Konferencji Episkopatu Polski, ostatni raz nawet, w czerwcu ubiegłego roku, na Marszu dla Życia w Poznaniu w ubiegłym roku mówił o tym, że politycy popierający legalną aborcję, głosujący za legalną aborcją, chcący to robić, nie mogą, nie powinni przystępować do Komunii Świętej. Takie komunikaty arcybiskup Gądecki zresztą niejednokrotnie wystosowywał, tylko, no właśnie, zawsze było to bardzo mało konkretne. Ogólnie ci politycy, którzy popierają, no i teraz A czy to dotyczy tylko Koalicji Obywatelskiej Lewicy, czy także Trzeciej Drogi, która ma jakieś inne pomysły? A czy to dotyczy także PiSu, który się, części polityków PiSu, na szczęście niewielkiej, która się wstrzymuje od głosu? Czy to dotyczy, te, nie, nie wiadomo do końca, kogo to dotyczy, prawda? Mówimy ogólnie. No trzeba byłoby jednak powiedzieć konkretnie. Ci posłowie, którzy poparli, ci posłowie, którzy zagłosowali i nazwiska, po prostu nazwiska. Nie trzeba się tego bać, bo jak mówi święty Paweł, odrobina kwasu całe ciasto zakwasza. I tak właśnie jest w przypadku tych, którzy popierają aborcję. Oni, jeżeli uważają się za katolików, psują, albo w ogóle nimi są po prostu, no psują całą wspólnotę. Tutaj trzeba jakoś działać i miałbym wielką nadzieję, żeby biskupi zaczęli wykorzystywać tę możliwość, jaką daje kanon dziewięćset piętnasty Kodeksu Prawa Kanonicznego. On jest, leży niejako na stole, nawet jeżeli ktoś nie chce rozpoczynać procesów kanonicznych w sprawie ekskomuniki, no bo to byłoby szalenie trudne. Jeżeli ktoś nie chce ogłaszać ekskomuniki z powodu herezji aborcyjnej, bo to też nie byłoby łatwe, to ma w sumie proste narzędzie z Kodeksu Prawa Kanonicznego dziewięćset piętnaście, stosowane już w Stanach Zjednoczonych. Owszem, tutaj wchodzi polityka kościelna. No bo z jednej strony papież Franciszek. Wiemy, że on nie popiera stosowania tego właśnie przepisu. Ale Benedykt szesnasty na przykład raczej popierał. Mieliśmy takie jego różne wypowiedzi na ten temat. Więc to nie jest kwestia, co się tam jakiemuś papieżowi podoba albo nie podoba, tylko kwestia konkretnej praktyki kościelnej, konkretnych przepisów. Nie trzeba się oglądać na jakieś osobiste preferencje papieża Franciszka, tylko można po prostu działać. Drugi aspekt polityki kościelnej, no to jest pytanie, czy wszyscy biskupi w danym kraju by się na to zgodzili? No bo mogłoby być tak, jak jest w Stanach Zjednoczonych, że jeden biskup mówi, nie, ten polityk tutaj komunii w mojej diecezji przyjmować nie będzie, a inny mówi, a w mojej będzie, bo ja nie chcę, jak oni to mówią, weaponizing the Eucharist, czyli czynić z Eucharystii broń. Prawda? No, tak pewnie też by w Polsce było, że doszłoby do pewnego podziału. O, czy to dobrze, czy to źle? Dobrze, to to nie jest, że byłby taki podział, bo lepiej jakby była jednoznaczna postawa wszystkich biskupów. Ale czy to zaraz koniecznie źle? No jak się inaczej nie da, to trzeba chociaż tak. Bo myślę, że jest większym skandalem to, że polityk proaborcyjny wszędzie sobie przystępuje do komunii, niż byłoby, gdyby jednak niektórzy biskupi stawali na wysokości zadania i mówili nie, u mnie on komunii nie przyjmie. Nawet jeżeli powiedzmy, teraz no nie chcę wymieniać konkretnych diecezji, żeby nikogo nie obciążać, ale jeżeli gdzieś tam na zachodzie Polski jakiś biskup by powiedział, u mnie może, no bo ja nie chcę tak postępować, ale w kilku innych diecezjach na wschodzie by powiedzieli, a tutaj nie, bo takie jest prawo kanoniczne, ja to stosuję, no to chyba lepiej, bo mielibyśmy jednak sytuację większej jasności. Także tego można używać. No, niestety. Chociaż można i chociażby się chciało, to Gdy spojrzymy na to, jaką postawę prezentuje najnowszy nasz kolektyw zarządzający episkopatem, nie wygląda to najlepiej. Arcybiskup Józef Kupny, który jest wiceszefem episkopatu, mówił niedawno o kompromisie aborcyjnym. Że ten kompromis aborcyjny jakoś tam funkcjonował i w ogóle to była rzecz jakoś tam w miarę akceptowalna. No nie powiedział, że trzeba do niego wrócić i tak dalej, ale trochę taka z tego narracja przebrzmiewała. Ja się, drodzy Państwo, zgodzę, że jak był kompromis aborcyjny, to był spokój wobec, w, w tej sprawie. No tak było. No, ale to nie znaczy w żaden sposób, że należało ten kompromis dalej zachowywać. I gdy tylko zaistniała możliwość, aby go zlikwidować i wprowadzić normalną, sprawiedliwą ochronę dzieci nienarodzonych, należało to zrobić. Tak się w Polsce stało. Stało się głupio. Co do pewnej, pewnego modus operandi, no bo wyrokiem Trybunału Konstytucyjnego, od którego się wszyscy odcinali, no szkoda, że tak to wyglądało, szkoda, że poprzednia władza nie wzięła za to pełnej odpowiedzialności, nie przygotowała trochę tego lepiej. To wiedzą Państwo, troszkę tak, jakby ktoś miał, nie wiem, zakażenie gdzieś w palcu i można byłoby mu, no nie wiem, podać antybiotyk albo obciąć koniuszek palca i już, a ktoś by mu całą rękę odrąbał. No dobrze, dobrze, że tę rękę odrąbał, bo ta osoba dzięki temu nie zginie, no ale szkoda, że odrąbał zamiast podać antybiotyk, prawda? I u nas też dobrze, że był ten wyrok Trybunału Konstytucyjnego, no bo dzieci trzeba chronić i to było konieczne, ale szkoda, że nie zrobiono tego po prostu w sposób cywilizowany, czyli tak, żeby rząd za tym stanął, żeby stanęło za tym cała partia, żeby to obudować różnymi innymi ustawami. Można było te dzieci ochronić w sposób, powiedziałbym, kompleksowy. No stało się tak, że był sobie wyrok i za który wszyscy gdzieś tam się chowali, nikt nie chciał wziąć odpowiedzialności, no i mamy w kraju to, co mamy. No ale wracanie do kompromisu aborcyjnego to jest najgorsza z możliwych dróg. Także arcybiskup Józef Kupny, nie popierając tego wprost, ale trochę sugerując jakieś takie swoje rozżalenie, no nie wydaje się osobą, która będzie, już o ekskomunice nic tam nie będę mówił, ale y, która będzie chciała stosować kanon dziewięćset piętnaście, o którym mówiliśmy w sprawie Komunii Świętej. Mam nadzieję, że się mylę i mnie arcybiskup Kupny zaskoczy. Arcybiskup Tadeusz Wojda wydał niedawno krótkie oświadczenie z okazji jedenastego kwietnia, kiedy w Sejmie były procedowane te nieszczęsne, mordercze ustawy aborcyjne, kiedy pod Sejmem stał dzwon, który rozbrzmiewał tak, że wszyscy posłowie go słyszeli, kiedy odbył się marsz na rzecz obrony dzieci nienarodzonych, kiedy pod Sejmem prezentowano ofiary dzieci mordowanych w aborcjach. W tym właśnie dniu było oświadczenie szefa episkopatu i bardzo pięknie, no bo o tym, że aborcji nie wolno nigdy popełniać, że to zło, że to zbrodnia, et cetera. Ale gdy idzie o odpowiedzialność polityczną, to jakoś zabrakło przypomnienia o tym, że politycy, którzy popierają, nie mogą do Komunii Świętej przystępować. Nie było tego, tak jakby ta sytuacja nie była jasna. No szkoda, bo to była właśnie okazja, żeby o tym przypomnieć, żeby przewodniczący Konferencji Episkopatu Polski, arcybiskup Tadeusz Wojda, powiedział jasno i wprost: ci, którzy głosują za takimi ustawami, nie mogą przystępować do Komunii Świętej, bo popełniają gen- wielki błąd. Może to być herezja, na pewno jest to ciężka wina moralna, że popiera się mordowanie dzieci nienarodzonych. No tego zabrakło, takiego oświadczenia zabrakło.
Więc nawet bez ekskomuniki można byłoby wiele zrobić, a tego się jednak nie robi. Szkoda. Oby to się zmieniło i w tym także nasza rola, drodzy Państwo, jako świeckich katolików, którzy są zaangażowani właśnie w walkę polityczną, w walkę społeczną o to, jak Polska wygląda, czy w Polsce można, czy nie można zabijać niewinne dzieci. Niestety dzisiaj można, w niewielu przypadkach, ale można, a wkrótce może być jeszcze gorzej. Jest absolutnie konieczne, żeby Kościół stanął na wysokości zadania, bo jeżeli nie stanie, to się to skończy tak jak w Niemczech. A sytuację w tym kraju obserwuję wnikliwie z wielkim rozżaleniem. Teraz Niemcy chcą zalegalizować aborcję. Tam i tak już oczywiście aborcji się sto tysięcy rocznie popełnia, bo ona jest nielegalna, ale niekaralna. No ale biskupi przeciwko temu protestują, ale drodzy Państwo, jak? Mówią tak, no to jest błąd polityczny, żeby tak robić, nie ma potrzeby tak robić. Rozumieją Państwo, czyli sytuacja jest absolutnie fatalna, ma być jeszcze gorsza, a oni mówią o tym w takich kategoriach, takimi słowami, jakbyśmy, nie wiem, rozważali to, czy zbudować, czy nie zbudować jakąś obwodnicę. To jest kompletnie niepoważne, ale to właśnie jest skutek długoletniego takiego zaniechania ostrej walki. No bo nie to, żeby niemieccy biskupi popierali mordowanie dzieci nienarodzonych, oni różne rzeczy robią, ale tego akurat nie robili, nie robią i chyba robić nie będą. Tutaj jest jednak jakaś granica, Oprzeć, sprzeciwiają się temu, ale jak? Właśnie nie ostro. A jak nie ostro, to popadają w takie właśnie gadanie, gadulstwo i, i sprawy się tylko i wyłącznie degenerują, bo nie ma nikogo, kto by jasno i odważnie nazwał rzeczy po imieniu. W Polsce nie powinniśmy dopuszczać do tej samej sytuacji. Jeżeli biskupi mają takie inklinacje, a mają i to może zależeć częściowo od ich osobowości, ale w dużej mierze także od pewnego systemu, którego oni są częścią i no, często nie potrafią się z tego jakoś wydobyć, nie potrafią się w tym odnaleźć, zachowywać inaczej. Są częścią tego systemu eklezjalnego, który się w Polsce ukształtował, powiązanego z polityką, nie potrafią ostrzej. No my musimy w tym pomóc, żeby jednak potrafili, jako świeccy katolicy, i zachęcać do ekskomuniki, o ile by to było możliwe. Najlepiej jakby Watykan wydał tutaj nowe po prostu przepisy kanoniczne, tak, że jeżeli ktoś głosuje, to ekskomunika i już. Tak byłoby naprawdę dobrze. A tego nie ma. No to chociaż, żeby ci biskupi mówili, do Komunii Świętej nie wolno. Musimy naciskać, aby tak było. Księża, zakon, osoby zakonne, zakonnicy, zakonnicy, my świeccy musimy na biskupów w tej kwestii naciskać, tak jak każdy może, żeby w Polsce mordowanie dzieci nienarodzonych zawsze, nawet jeżeli będzie legalne, co niestety jest bardzo możliwe, to żeby zawsze było nazywane po imieniu, a nie uznawane za jakąś tam formę kompromisu w liberalnym państwie. Tak nie wolno. Musimy naciskać. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę i zachęcam do tego nacisku, a taką formą nacisku może być choćby udział w Marszu dla Życia i Rodziny, który przejdzie szesnastego czerwca ulicami Krakowa. Będą także marsze oczywiście w Warszawie, w stolicy. Ja w nim już uczestniczyłem w takich marszach w tym roku, będę uczestniczył także w kolejnych, ale szesnastego czerwca taki marsz przejdzie ulicami Krakowa. Zachęcam do udziału wszystkich Państwa, którzy mogą do Krakowa wtedy szesnastego czerwca jechać. Do organizacji tego marszu musimy, do współorganizacji poprzez wpłaty. No trzeba przecież to wszystko ogarnąć. To nie są drobne kwoty. Zachęcam do wspierania tej inicjatywy. Trzeba dzisiaj dawać jasny sygnał, sygnał naszego zaangażowania na rzecz cywilizacji życia, na rzecz godności człowieka. Tak jak Bóg tego chce, tak jak chce tego sam Jezus Chrystus, jak uczy tego Kościół. To możemy zrobić właśnie uczestnicząc w marszach dla życia i rodziny, w tym w czerwcu, szesnastego czerwca w Krakowie i wspierając jego organizację. Wszystkie informacje na banerze na Państwa ekranach i pod tym nagraniem. Kłaniam się i z Panem Bogiem.
Jest tylko jeden Kościół, święty, powszechny i apostolski, Kościół katolicki. Jesteśmy wiernymi tego Kościoła, Kościoła, któremu wszyscy razem i każdy z osobna tak wiele zawdzięczamy. Nie możemy jednak ukrywać, że Kościół trwa dziś w ogromnym, przejmującym kryzysie. Nie możemy milczeć na ten temat. To właśnie dlatego tak często podejmujemy polemikę z częścią katolickiej hierarchii, krytykę niektórych postaw, zachowań i postulatów. Robiąc to jednak zawsze kierujemy się miłością do mistycznego ciała Chrystusa i staramy się opierać na odwiecznej nauce Kościoła i jego tradycji. Wierzymy bowiem niestrudzenie, że Kościół trwać będzie do końca dziejów, a skoro przetrwał już niejedną burzę, to dobry Bóg raczy wyprowadzić nas i z obecnego kryzysu. A pokonanie kryzysu w historii Kościoła zawsze wiązało się z powrotem do ortodoksji, o co nieustannie walczymy. Wszystkich Państwa gorąco zachęcamy, by nigdy nie poddać się beznadziei wynikającej z narastającego zamieszania i coraz liczniejszych zgorszeń. Kościół nie tylko wyjdzie z kryzysu, ale i zwycięży ze złem. Niepokalane serce Najświętszej Maryi Panny zatriumfuje. Drodzy darczyńcy, przyjaciele, widzowie i czytelnicy P C H dwadzieścia cztery kropka P L, serdecznie dziękujemy, że z Waszą pomocą możemy trwać w obronie katolickiej wiary, moralności i ortodoksji. Nie zamierzamy się poddać i Państwo też się nie poddawajcie. W górę serca. Chrystus zwyciężył świat. Krystian Kratiuk, redaktor naczelny.